Jechało się bardzo dobrze, a dlaczego się zgodziłem? No, wszyscy chcemy pomóc w jakiś tam sposób. Dla nas trochę łatwiej jest pomóc może w sposób, że tak powiem, trochę sportowy, tak? Przejechać na rowerze czy powiosłować na ergometrze. Fajna inicjatywa, a przede wszystkim no, najważniejsze to, że pomagamy innym.
Na pewno fajnie trochę zarzucić trochę ruchu w wolną niedzielę, poruszać się, pomóc jeszcze przy okazji. Fajny, szczytny cel. I jeżeli będzie taka akcja za rok, to z chęcią jeszcze raz wezmę udział.
Ergowiosło super sprawa, a jeżeli można pomagać przez ruch, no to tym bardziej jeszcze lepsze.
Zmęczyłem się strasznie, łydki mnie bolą, nie wiem czemu. Może to przez treningi tygodniowe. Ale pomogliśmy dla Wielkiej Orkiestry, więc super.